Czy pieniądze dają szczęście? Lekcja rozprawka. Rozprawka jest formą wypowiedzi pisemnej, która wśród uczniów nie cieszy się zbytnią popularnością. W tej lekcji zobaczycie, że pisanie rozprawki nie jest takie trudne. Czym jest rozprawka? W rozprawce piszący przedstawia i uzasadnia swoje stanowisko dotyczące określonego zagadnienia. Jej celem jest udowodnienie postawionej tezy lub zanalizowanie wysuniętej hipotezy. W celu zbadania prawdziwości danego sądu należy zebrać i przedstawić argumenty, poprzeć je odpowiednimi przykładami, a na końcu wyciągnąć z nich odpowiednie wnioski. Podczas tej lekcji zastanowimy się nad następującym zagadnieniem. Czy pieniądze dają szczęście? Właśnie ten temat podejmiemy w naszej wideorozprawce. Prześledzimy kolejne kroki powstawania tego typu pracy pisemnej. Jak napisać rozprawkę? Krok pierwszy. Na początku dokładnie zapoznaj się z tematem pracy i ustal, jaka forma rozprawki będzie najlepsza w danym przypadku. Przypomnijmy, że wyróżniamy dwa typy rozprawki. Rozprawkę z tezą oraz rozprawkę z hipotezą. Zanim przejdziemy do konkretnego omówienia naszego zagadnienia, musimy zastanowić się, która forma będzie właściwsza do naszego zagadnienia. Czy forma z tezą, czy ta z hipotezą. Zanim podejmiesz decyzję, bardzo wnikliwie przeczytaj tytuł rozprawki. Dokładna analiza tematu rozwieje Twoje wątpliwości. Nasz temat brzmi: czy pieniądze dają szczęście? Nasz temat brzmi: czy pieniądze dają szczęście? Czy w tym przypadku napiszemy rozprawkę z tezą? Ten typ rozprawki wydaje się być znacznie łatwiejszą formą. Przypomnijmy, że na początku tego rodzaju rozprawki znajduje się teza, czyli twierdzenie, którego słuszność będziemy musieli potwierdzić. Tytuł rozprawki z tezą zazwyczaj ma formę zdania oznajmującego. Temat naszej rozprawki nie jest jednak zdaniem oznajmującym, ale pytaniem. Na początku nie mamy twierdzenia przytoczonego powyżej, czyli nie mamy stwierdzenia pieniądze szczęścia nie dają, ale pytanie, czy pieniądze dają szczęście. Oznacza to, że osoba wymyślająca ten temat oczekuje od nas znalezienia odpowiedzi na pytanie. Odpowiedź na pytanie będzie naszą hipotezą, czyli przypuszczeniem, które wymaga sprawdzenia. Jak widać, w tym przypadku będziemy mieli do czynienia z rozprawką z hipotezą. Skoro ustaliliśmy już formę naszej pracy, możemy przystąpić do napisania szczegółowego planu pracy.
Krok drugi. Napisz szczegółowy plan pracy. Pisanie planu pracy bardzo często jest przez Was pomijane, co jest wielkim błędem. Plan pracy jest najważniejszym elementem tworzenia rozprawki. Podczas napisania planu pracy musicie przede wszystkim sformułować tezę lub hipotezę, wynotować w punktach argumenty, których użyjecie. Musicie również zadecydować, w jakiej kolejności ich użyjecie. W przypadku pisania rozprawki z hipotezą do każdego argumentu należy użyć również kontrargumentu. Wybierzcie również przykład z literatury, sztuki lub życia codziennego obrazujący konkretny argument. Zapiszcie wniosek wynikający z zebranych argumentów. W naszym przypadku taki plan pracy może wyglądać następująco. Sformułuj tezę lub hipotezę, czyli na przykład według mnie pieniądze szczęścia nie dają. Kolejny punkt. Wynotuj w punktach argumenty, których użyjesz i zadecyduj, w jakiej kolejności ich użyjesz. I oczywiście musimy wynotować sobie pewne argumenty i kontrargumenty. Ja przygotowałam kilka przykładowych argumentów i odpowiednich do nich kontrargumentów. Posłuchajcie. Argumenty za. Za pieniądze nie można kupić wszystkiego, na przykład miłości, talentu i zdrowia. Kontrargument. Pieniądze w dzisiejszych czasach mogą pomagać w zdobywaniu kontaktów i znajomych. Dają możliwości zdobywania nowych kwalifikacji czy też szlifowania swoich umiejętności. Argument numer dwa. Za. Pieniądze nie chronią przed złem, chorobą czy starością. Kontrargument. Gdy się ma pieniądze, można mieszkać w chronionym domu, lepiej się o siebie zadbać, zdrowiej się odżywiać, chodzić na zabiegi odmładzające. Argument numer trzy. Majątek nie jest niczym trwałym, można go łatwo stracić. Kontrargument. Nic nie jest trwałe na tym świecie. Pieniądze nie stanowią tutaj wyjątku. W kolejnym punkcie naszego planu rozprawki mieliśmy wybrać przykłady z literatury, sztuki lub życia codziennego obrazujące konkretne argumenty. Dla naszego tematu proponuję następujące przykłady z literatury. Przykład pierwszy. Judasz, który wydał Jezusa za trzydzieści srebrników, ale po tym czynie trawiły go wyrzuty sumienia. Ostatecznie popełnił samobójstwo, wieszając się na gałęzi drzewa. Przykład drugi. Jan Kochanowski, Fraszka na zdrowie, w której bogactwo pokazane jest jako mniejsza wartość niż zdrowie. Przykład kolejny. Syn marnotrawny z biblijnej przypowieści o synu marnotrawnym. Przykład następny to mityczny król Midas zamieniający wszystko w złoto. W końcu dwa najważniejsze przykłady z literatury obrazujące temat naszej rozprawki, czyli Harpagon ze Skąpca Moliera oraz Ebenezer Scrooge z opowieści wigilijnej.
Kolejnym etapem pisania planu pracy do naszej rozprawki było napisanie wniosku wynikającego z zebranych argumentów. Proponuję następujący wniosek. Z zaprezentowanych argumentów jasno wynika, że pieniądze nie są w życiu najważniejsze. Zamiast myśleć o zdobywaniu majątku, warto poświęcić więcej uwagi rodzinie, przyjaźni czy rozwijaniu swoich zdolności. Gdy napiszemy już plan pracy, możemy przejść do kolejnego kroku, najważniejszego, czyli do pisania samej rozprawki. Rozprawkę najlepiej rozpocząć od dwóch lub trzech zdań wprowadzających w problem. Na przykład: pieniądze są ważnym elementem naszego życia. Wielu z nas nie wyobraża sobie bez nich funkcjonowania. Czy jednak posiadanie dużych dóbr materialnych jest gwarancją szczęścia? Po tym wstępie najlepiej zapisać hipotezę i krótko ją omówić. Na przykład: według mnie pieniądze szczęścia nie dają. Zastanowię się nad tym zagadnieniem w dalszej części mojej pracy. W dalszej części Twojej pracy musisz kolejno przedstawić argumenty. Rozważajcie argumenty tak, aby doprowadzić do rozstrzygnięcia zawartej w nich wątpliwości. Każdy argument koniecznie poprzyj odpowiednim przykładem. Teraz możemy przystąpić do argumentacji. Proponuję następującą argumentację do naszej rozprawki. Pierwszym argumentem przemawiającym za tym, że pieniądze nie dają szczęścia w życiu, jest to, że za pieniądze nie można kupić wszystkiego, na przykład miłości, talentu czy zdrowia. Doskonałym przykładem na poparcie tego twierdzenia będzie postać Ebenezera Scrooge'a z opowieści wigilijnej. Ebenezer, mimo wielkiego bogactwa, żył samotnie i nieszczęśliwie. Nie miał rodziny ani przyjaciół, z którymi mógłby spędzać święta Bożego Narodzenia. Przy okazji tego argumentu możemy jeszcze podać przykład Harpagona ze Skąpca Moliera. Harpagona zaślepia chęć bogacenia się, zależy mu tylko i wyłącznie na pieniądzach. Życie swojej rodziny organizuje tak, aby wydać jak najmniej. Nie liczą się uczucia i nie liczy się szczęście. Interesującym cytatem obrazującym zagadnienie pieniędzy i zdrowia może być fraszka Jana Kochanowskiego Na zdrowie, którą możecie dołączyć do swojej rozprawki w celu uatrakcyjnienia pracy. We fraszce Na zdrowie poeta przekonuje, że zdrowie ma większą wartość od bogactwa. Teraz pora na kontrargument. Proponuję następujący kontrargument do naszej rozprawki. Jednak z drugiej strony pieniądze w dzisiejszych czasach mogą pomagać w zdobywaniu kontaktów towarzyskich i znajomych. Ludzie bogaci nie są samotnikami i zawsze otoczeni są gronem znajomych, jak gwiazdy filmów czy muzyki pop. Pieniądze dają możliwość do zdobywania nowych kwalifikacji, na przykład szlifowania swoich umiejętności.
Do naszej rozprawki wprowadzamy kolejny argument. Proponuję następujący argument. Kolejną sprawą jest to, że pieniądze nie chronią przed złem, chorobą i starością. Nie można zatrzymać upływu czasu, ani wyleczyć się z groźnej choroby, nawet gdy jest się posiadaczem ogromnego majątku. Ludzie znani również umierają i chorują. Wystarczy podać przykład takich aktorów jak Michael Fox czy Michael Douglas. Pierwszy z nich od wielu lat zmaga się z chorobą Parkinsona, a u drugiego niedawno wykryto raka krtani. Jednakże, i tutaj wprowadzamy kontrargument, gdy się ma pieniądze, można lepiej o siebie zadbać i zdrowiej się odżywiać, chodzić na zabiegi odmładzające, a nawet operacje plastyczne, które spowalniają proces starzenia. Wielu bogatych ludzi stać na leczenie w najlepszych klinikach pod okiem najlepszych lekarzy, co sprawia, że często są w znacznie korzystniejszej sytuacji od biedniejszych chorych. Na zakończenie wprowadzamy trzeci argument. Ostatnim argumentem jest to, że majątek nie jest niczym trwałym, można go łatwo stracić, czego najlepszym przykładem jest biblijna historia syna marnotrawnego. Pewnego dnia syn poprosił swojego bogatego ojca o część przynależnego mu majątku i wyruszył w drogę. Syn żył bardzo rozrzutnie, wszystkie swoje bogactwa i kosztowności, które dostał, roztrwonił. Wtedy okazało się, że wraz z majątkiem stracił również przyjaciół. Syn przekonał się o ulotności rzeczy materialnych i uświadomił sobie, jak cenna i bezinteresowna była miłość, jaką obdarzał go ojciec. Podaliśmy trzy argumenty, podaliśmy również kontrargumenty i najważniejsze, podaliśmy przykłady potwierdzające te argumenty. Teraz przyszła pora na podsumowanie naszych rozważań i sformułowanie tezy. Możemy to zrobić na przykład w następujący sposób. Uwaga! Z zaprezentowanych argumentów jasno wynika, że pieniądze nie są w życiu najważniejsze i nie zawsze są jedynym źródłem szczęścia. Zamiast myśleć o zdobywaniu majątku, warto poświęcić więcej uwagi rodzinie, przyjaźni czy rozwijaniu swoich zdolności. To właśnie te wartości dają prawdziwe zadowolenie i satysfakcję w życiu i sprawiają, że czujemy się szczęśliwi. Prześledziliśmy kolejne etapy pisania rozprawki, poznaliśmy jej budowę i zasady konstrukcji argumentacji. Nie było to chyba takie trudne, prawda? Na zakończenie sprawdźcie swoją wiedzę podczas wypełniania bardzo prostego testu.